W tej chwili jeszcze widzę, tutaj patrzę na licznik i coraz więcej ludzi się do nas w tej chwili dołącza, do, loguje. Fajnie. Wrócę do tego, że tak jak powiedziałem, od czasu do czasu pojawiają się tak zwane recenzje moich książek. I to jest dziwne, że to pojawia się szczególnie wtedy, kiedy są medialne ataki na mnie. Wielokrotnie to sprawdziliśmy, że to są ludzie opłacani przez system. Kogo nie wiem. Ale chciałem powiedzieć tak, bo ktoś napisał, czy dlaczego nie chcesz publicznie bronić swoich książek? Ech, człowieku, moje książki nie potrzebują obrony. Natomiast jeśli chodzi o recenzje, te, o których tam gdzieś ktoś w sposób naukowo bełkotliwy gdzieś ostatnio wysmażył, to ja powiem tak. Największymi recenzentami moich książek są osoby chore, które odzyskały zdrowie, a czasami, tak jak mówią, dzięki moim książkom odzyskały też życie. Kiedy jestem na lotnisku na przykład i podchodzi do mnie pan, który mówi, byłem na krawędzi śmierci. Przeczytałem pana pierwszą książkę, drugą książkę, zastosowałem to i żyję. I żyję od dwóch lat, a dwa lata temu już miałem umrzeć. I ten pan z taką wielką miłością po prostu się do mnie przytulił. To jest najlepszy recenzent moich książek. Jeżeli na stacji benzynowej podchodzi do mnie młoda kobieta, przytula się i płacze, ja nie wiem dlaczego płacze, pytam się, a ona mówi, uratował pan życie mojemu dziecku. Ja mówię, ale ja pani nie znam. A ona mówi, to nic. Moje dziecko już by nie żyło do tej pory, gdybym nie nabyła wiedzy z pana książek. To jest najlepsza dla mnie recenzja. Kiedy jestem w restauracji i podchodzi do mnie ktoś i mówi to samo. Kiedy idę po ulicy, podchodzą ludzie. Czasami po prostu stoją i płaczą z wyrazami to wdzięczności. To są dla mnie prawdziwi recenzenci. Kiedy robię jakieś publiczne wystąpienie i podchodzi do mnie młoda dziewczyna i dziękuje mi za uratowanie życia jej ojcu, bo ojciec miał e, raka e, żołądka, i widzę, że nie może z siebie wydusić słowa, ja ją też przytulam i ona płacze. Płacze z wdzięczności. To są moi recenzenci. I żeby ci domorośli recenzenci moich książek na głowie stawali, to wy tego nie pobijecie. Najczęściej ci, którzy mnie opluwają, ośmieszają, degradują na wszystkie sposoby możliwe, to to są jeszcze ludzie zdrowi. Ale oni nie wiedzą, czy jutro nie zachorują. Ja już miałem takie przypadki, kiedy właśnie osoba, która lżyła mnie publicznie niesamowicie i zachorowała i poprosiła o pomoc. Ja tej pomocy nie odmówiłem. A więc ci wszyscy tak zwani merytoryczni recenzenci możecie mnie opluwać na wszystkie sposoby, ile się wam tylko da. Czy jesteście za to płaceni, czy nie, naprawdę mnie to nie interesuje. Ale jeśli znajdziecie się w potrzebie, kiedy ktoś z was zachoruje, zachoruje wam dziecko, matka, brat, siostra, mąż, żona i medycyna wam powie, nic więcej nie da się zrobić, to moi drodzy, na mnie zawsze możecie liczyć. Ja wam zawsze pomogę. Bez względu na to, że wiem, czy będę wiedział, że był czas, kiedy to wy opluliście mnie. Chcieliście mnie poniżyć, chcieliście właśnie ośmieszyć mnie publicznie. Co wam tu, co wam w waszym sercu się dzieje? Ja tego nie wiem, bo ja takich ludzi nie potrafię w żaden sposób zrozumieć. Co jest w waszych sercach i czy serca macie? Tak jak powiedziałem, ci wszyscy, którzy rozpoznają mnie gdzieś, a to jest w tej chwili naprawdę masowa rzecz, kiedy dziękują mi za uratowanie zdrowia, za uratowanie życia, to są najlepsi recenzenci i wy tego, żebyście na głowie stanęli, to wy tego nie pobijecie. Możecie się starać, ile wam się tylko da, ale to, co ja robię, to, co ja robię dla ludzi, jest nie do pobicia przez was. Ja już widziałem takie recenzje, niby recenzje, niejednokrotnie, ale to jest najczęściej taki błysk i was nie ma. To, że niektórzy ludzie uwierzą w taki naukowy bełkot, jakim się posługujecie, No to trudno. Oni się zorientują, co robią i w co uwierzyli wtedy, kiedy zachorują. Pamiętam mój były szef, jeszcze jak mieszkałem w Australii, on był spod znaku byka. I na swoim biurku miał taki napis. Krowy przychodzą i krowy odchodzą, ale byk pozostanie tutaj na zawsze. Tak się składa, że ja jestem też spod znaku byka. A więc nie będę się silił na jakiekolwiek y, moje odpowiedzi, na jakiekolwiek tego typu recenzje, które stanowią właśnie naukowy bełkot, bo nie zachodzi taka potrzeba. Tak jak powiedziałem, dla, dla mnie recenzentami są właśnie ludzie, którzy odzyskali dzięki mnie w jakiś tam sposób, prawda, bo ja często ich przecież nie widziałem. Zdrowie, a przede wszystkim odzyskali życie. Są grupy internetowe, blogi, profile na Facebooku, gdzie to już są tysiące, tysiące, może setki w tej chwili już tysięcy osób, którym to, co ja mówię, co ja robię, pomogło. Wielkim moim szczęściem jest to, że ci ludzie pomagają już w tej chwili jedni drugim. I jakiekolwiek recenzje tego typu nie mają najmniejszego sensu, bo tylko ośmieszają samego autora. Ale autor tego nie widzi, bo widzicie, ja za wszelką cenę, ile tylko mogę, staram się ludziom pomagać. Staram się czynić dobro, do czego wszystkich również namawiam. No i teraz, drogi recenzencie, czy weźmiesz swoje dziecko i powiesz, wiesz co, jest taki jeden facet, napisał trzy książki w czterech tomach i jest tysiące dowodów, że ten człowiek tysiącom, tysiącom, setkom tysięcy pomógł odzyskać zdrowie czy życie. A dzisiaj, drogie dziecko, to go tak oplułem, ile się tylko dało. Widzisz, jakiego masz dobrego tatusia? Moja żono, widzisz, jakiego masz wspaniałego męża? Jesteś dumna ze mnie, prawda? Trywializuję, ale szanowni państwo, Formalni recenzenci to są lekarze medycyny z profesorem medycyny, profesorem Frydrychowskim włącznie. To są lekarze, to są osoby, które z formalnego punktu widzenia, no, bym powiedział, doceniły to, co ja dla społeczeństwa robię, dla ludzi chorych przede wszystkim. I robię to od lat. I żebyście nie wiem, co zrobili, to mi tego nie odbierzecie. Żebyście nie wiem, co robili, to wy tego już chyba też dokonać nie możecie. Jestem niezwykle dumny z tego, co za chwilkę Państwu pokażę, bo nie wszyscy o tym wiedzą. Wiele osób wie, ale nie wszyscy. Pozwólcie, że to przerzucę wam teraz. I ja teraz tutaj spróbuję zrobić zooma tak na żywo. Zobaczymy, czy się uda. No da się. Widzicie? Na pierwszym walnym zebraniu Towarzystwa Lekarzy Medycyny Zintegrowanej i tak dalej e, nadają mi właśnie tytuł członka honorowego Towarzystwa Lekarzy Medycyny Zintegrowanej. E, to, drodzy Państwo, jest Towarzystwo Lekarzy, ale tutaj dla mnie jest ważne. Nadają mi ten tytuł honorowy lekarze za nieocenione zasługi w upowszechnianiu wiedzy o zdrowiu i alternatywnych metodach leczenia, a także za zainicjowanie powstania tego towarzystwa. Podpisał doktor Hortmanowicz i pan doktor Witold Kowalewski. Dla mnie to jest skarb. Dla mnie to jest prawdziwa recenzja. I żebyście, mówię, nie wiem jak się starali, to tego, co ja uczyniłem dobrego dla ludzi, to tego mi już nie odbierzecie, żeby nie wiem co. Jest takie przysłowie angielskie, które mówi: sticks and stones can break my bones, but words never will. E, kije i kamienie mogą mi połamać moje kości, ale słowa nigdy tego nie zrobią. A więc jak chcecie, to sobie tam bełkoczcie dalej. Ja się tym w ogóle nie przejmuję, co wy macie na ten temat do powiedzenia, bo tak jak powiedziałem na wstępie, kto jest prawdziwym recenzentem mojej książki. I jeszcze raz powtarzam, jeśli wam, ci, którzy mnie opluwacie, e, przydarzyłoby się nieszczęście zachorowania, to ja zawsze wam pomocy udzielę, możecie na mnie liczyć. A to, co wy w tej chwili robicie, to jest taki właśnie błysk. Błysnęło, zagrzmiało, walnęło i pójdziecie w nicość, dlatego że y, jaki jest cel waszego działania w tym wszystkim? Czy jeśli ktoś czyni dobro dla drugiego człowieka, to nie wolno mu w tym przeszkadzać. A wy co robicie? No ale to ja już natury człowieka nie zmienię, nie będę zmieniał i naprawdę wcale mnie to nie obchodzi. Szanowni Państwo, wrócę teraz na chwilkę do naszych rozmów o zdrowiu. Było pytanie zadane poprzednio o ten produkt i ja już odpowiem, bo było pytanie, czy kobieta w ciąży może go brać. Oczywiście, że tak, dlatego że jest to forma zliposomowana witaminy C. Ktoś również, pamiętam, zadał pytanie dotyczące, czy, a jaka jest różnica między kwasem askorbinowym i askorbinianem potasu. Różnica jest ogromna. Kwas askorbinowy to jest kwas, a askorbinian potasu jest solą, askorbinian sodu, przepraszam, jest solą y, sodową kwasu askorbinowego. No to takie podstawy chemii. I tutaj w jednym z rozdziałów macie, drodzy Państwo, to bardzo, bardzo dokładnie opisane. Przeliczy, przeliczyłem tam, wyliczyłem wiele rzeczy. Bardzo proszę się z tym zapoznać. I tu osoby nowe, bo widziałem też wiele pytań dotyczących właśnie zastosowania askorbinianu sodu no, we wlewach dożylnych. I tutaj macie naprawdę bogatą literaturę właśnie na ten temat. I były też pytania, gdzieś tu się mi właśnie przewinęły nawet teraz, dotyczące no, leczenia choroby nowotworowej. I tutaj macie również podane substancje, podane dawki, podane sposoby. Z tym, że, drodzy Państwo, ja, żeby była jasność, ja mówię, jak leczyć, ale ja nie leczę. Więc bardzo was proszę o to, żebyście nie pytali mnie o to, szczególnie tutaj, żebyście nie, nie pytali mnie o to, yy, Jak leczyć chorobę nowotworową, bo czasami opisujecie takie szczegóły właśnie, a ja nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo mówię, leczenie choroby nowotworowej to nie jest zwykłe przeziębienie, to przecież nie jest COVID dziewiętnaście, który się leczy błyskawicznie. Trzeba tylko znaleźć odpowiednią fryzjerkę. Zagadnienia niektóre, które stawiacie, o które mnie pytacie, są niemożliwe do, to, do opowiedzenia nawet. Właśnie tutaj. Były pytania po dzisiejszej sesji, szczególnie tej, tego naszego spotkania w przerwie o godzinie trzynastej, aż się tam zagotowało od pytań dotyczących właśnie amantadyny, amiksyny i tak dalej, i tak dalej. I postanowiłem zrobić tak, że może z soboty na niedzielę zobaczę, ale może z soboty na niedzielę zrobimy sobie specjalną sesję o amantadynie, iwermektynie, hydroksychlorochinie i amiksynie. To takie te wszystkie iny są, ale ciągle, ciągle widzę no, naprawdę ogromną ilość wpisów, komentarzy, yy, które, yy, które no, trzeba to skomentować, bo yy, uważam, że szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mamy do czynienia z tym śmiesznym tworem pod tytułem COVID dziewiętnaście, należy się dawka prawdy. Czyli tak myślałem, jak zatytułować to nasze spotkanie, może cała prawda o amantadynie, no bo popatrzcie, iwermektyna nie jest stosowana w Polsce, stosowana jakkolwiek, była stosowana od lat przez lekarzy weterynarii. Hydroksychlorochina jest mniej znana, ale też była stosowana od lat w Polsce, w troszeczkę innych przypadkach. Amiksin, który już jest kompletnie nieznany w Polsce, ogólnie rzecz biorąc, jego nie ma w Polsce, jest to, jest to substancja syntetyczna, jak najbardziej, jak zresztą wszystkie tego typu rzeczy, jest to substancja syntetyczna, y, która y, działa moim zdaniem, moim zdaniem, y, działa najlepiej. Zdecydowanie najlepiej. Y, I chciałbym się tą wiedzą z Państwem podzielić.
E, ja się zastanawiam właśnie, kiedy to zrobić jak najszybciej. E, wydaje mi się, że zrobimy sobie to właśnie chyba w sobotę. Również chciałem się z wami podzielić innymi informacjami dotyczącymi w ogóle COVID dziewiętnaście i no, mówię, zrobimy sobie to, żebyście naprawdę mieli taką wiedzę, której wielu lekarzy nie ma. I nie usiłuję sobie tutaj, jak to mówimy kolokwialnie, przyłożyć gwiazdek na epolety. Nie w tym rzecz. Ja chciałbym się z wami dzielić wiedzą. No i ta wiedza jest międzynarodowa, bo wiedza nie zna granic. Można mieć dyplom i nie mieć wiedzy. To tak widzicie, w tej chwili jest to bardzo, ale to bardzo powszechne. Widzicie, ludzie występują z, z tytułami profesorskimi. Za chwilkę wam to pokażę. I potrafią opowiadać takie bzdury, takie kłamstwa, wierutne kłamstwa, że trudno to uwierzyć i to są ludzie bardzo często właśnie, tak jak powiedziałem, z tytułem profesora. Tak jak zawiadamiałem tam was wcześniej, za chwilkę będę miał na żywo rozmowę z Andy Choińskim.